Winnica w środkowej części Ukrainy jest ostrzeliwana od początku wojny. Najtragiczniejszym dniem był czternastego lipca, kiedy rosyjskie rakiety uderzyły w budynki w centrum miasta. Zginęło wówczas dwadzieścia siedem osób, a ponad siedemdziesięcioro zostało rannych. Teraz wróg zaatakował infrastrukturę energetyczną. Miasto zostało bez prądu i ogrzewania.
W Winnicy sytuacja jest bardzo trudna. Ludzie się bardzo boją i nie wychodzą z domu. Czasami sklepy są zamknięte podczas alarmów. Alarmy trwają teraz no, długo. Od dziesiątego października zaczęło się coś strasznego ponownie. No, takie miałam wrażenie jak dwudziestego czwartego lutego.
W trudnej sytuacji jest też stolica kraju. Kijów prawie codziennie jest ostrzeliwany, dlatego w budynkach mieszkalnych często występują przerwy w dostawach prądu.
Wcześniej e, sprawdzamy, czy jest prąd, e, szybko e, coś przygotowujemy na dzień i próbujemy pracować. Czyli zawsze mam e, załadowany e, laptop, e, telefon, czyli to jest e, normalna sytuacja, ale no, kiedy nie mamy internetu, to trudno pracować.
W Enerhodarze na południu Ukrainy znajduje się Zaporoska Elektrownia Atomowa. Od początku marca miasto i zakład są okupowane przez wojska rosyjskie. Wielu mieszkańców wyjechało do pobliskich Zaporoża i Dniepra, inni również za granicę.
Mam z nimi kontakt. No, oczywiście, że czują taki lęk czasami większy, tak, i od czasu do czasu nawet część rodziny przyjeżdża do nas, żeby te czasy naj takie niebezpieczniejsze przeczekać albo też odpocząć tak moralnie. A jeśli chodzi o Energodar, to tak naprawdę to wszystkie osoby, których znałam, a ja znałam dużo osób, to wszystkie wyjechały.
Ostatnie ataki na Ukrainę były najintensywniejsze od początku wojny. Tylko piętnastego listopada Rosjanie wystrzelili na ukraińskie miasta prawie sto rakiet. Choć służby starają się na bieżąco naprawiać sieci elektroenergetyczne, w wielu miastach wprowadzane są czasowe przerwy w dostawach prądu.